Cześć, witam Was na naszym kanale Tropikalnie jest fajnie. Dzisiaj troszeczkę nietypowo, może nie o egzotykach, które tam widzicie z tyłu, tylko o naszym oczku wodnym, jak się tutaj wszystko ma. Mamy e, początek roku, drugiego stycznia. Zobaczcie, filtr jest odłączony, został odłączony na wiosnę. Chodzi sobie tylko na powietrzanie. No, temperatura jest istne, istnie wiosenna. Zobaczcie, rybki się w oczku poruszają. Także myślę, że wszystko jest w jak najlepszym porządeczku. Oczko było przygotowane do zimy, do, do, do mrozów. Mieliśmy porozkładane napowietrzanie w kilku miejscach. Był też przygotowany taki steropian z, z pokrywą. Wiadomo, jakby zamarzał, zamarzała tafla wody, no to wtedy pod tym steropianem nie zamarznie i tam też właśnie było napowietrzanie, żeby ryby miały cały czas dostęp do tlenu, żeby tutaj nie było przyduchy. Także oczko myślę, że wygląda bardzo dobrze jak na, jak na tą porę roku. Znaczy bardzo dobrze, to w sumie wszystko jest związane z warunkami atmosferycznymi, jakie są. To jest ciepło, nie ma zimy chwilowo, ale zawsze trzeba być przygotowanym, bo zawsze może jeszcze ta zima do nas wrócić. Na razie prognozy pogody tego nie pokazują, ale do końca tej zimy, w cudzysłowie, trzeba być czujnym, bo może się pogoda diametralnie zmienić, więc trzeba mieć to cały czas na uwadze. Jedynie co możemy zauważyć w oczku, że pojawiło się u nas troszeczkę glonów, ale to z tego powodu, że po prostu nie ma roślin. Rośliny teraz nie rosną, nie pobiera, nie pobierają substancji odżywczych, a jednak ta materia organiczna się w oczku rozkłada. E, robią się też właśnie związki azotyny, azotany i inne i po prostu e, glony mają pożywkę z, z tych substancji odżywczych, a, a nie mają właśnie konkurencji w postaci roślin, żeby, żeby te substancje pobierały. Dlatego też glony o tej porze roku to jest zupełnie naturalna rzecz. Na wiosnę, jak znowu rośliny ruszą, to myślę, że glony też się w tym oczku zgubią. Także tak to wygląda, moi drodzy. Oczko wodne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, początkiem roku. Jak na wiosnę. <laughs> To tyle. Trzymajcie się. Cześć.